Witam wszystkich na, na live'ie niedzielnym. Dobry wieczór. Korzystając z okazji, że e, wygospodarowałem chwilę w weekend, to siadam od razu przy radiu, uruchomiłem streama e, i chcę zrobić troszkę łączności e, w zawodach A R L D X C W. Na czym polegają zawody? W zawodach uczestniczą, uczestniczy Ameryka Północna, czyli U S A i Kanada. Odbiera się znak, który podaje korespondent oraz skrót stanu, chyba tak to jest. Podaje raport pięć dziewięć dziewięć i, i oznaczenie stanu albo miasta. Zaraz jeszcze zobaczę dokładnie. Yy, dokładnie tak. Yy, także tak to jest, a, a my podajemy yy, raport, czyli pięć dziewięć dziewięć yy, i yy, moc, z jaką nadajemy, czyli pięć dziewięć dziewięć w moim przypadku sto watów, więc podaję raport pięć dziewięć dziewięć sto. Yy, już jest wieczór, jest pasmo dziesięć metrów i stanów dużo słychać bez problemu. Stacje, które wołają ze stu watów, można do nich się dowołać bez najmniejszego problemu. Używam anteny pionowej standardowo. Ci, ci, którzy oglądają moje live'y, to wiedzą, że z takiej anteny nadaję w paśmie dziesięć metrów. Co polecasz do dekodowania? Ja dekoduję tutaj, na, na swoim radiu. Nie mam osobnego programu do, do, do dekodowania. Tak jak widzicie tutaj, e, e, tak jak tutaj widzicie przechwytywanie ekranu z yaesu, to po prostu ja dzięki temu tutaj odbieram te wszystkie stacje, które tutaj nadają. Przyglądam się i, i przepisuję znak i tyle w sumie. Żadnych tu mecyjów wielkich nie ma. Do logowania używam programu N jeden M M. E, witaj Piotr, S P dziewięć, Tadeusz, Doroca, Celina. Cześć Peter, dobry wieczór. Cześć Paweł. A ja kręcę gałą, <laughs> bo za chwilę propagacja się skończy, a pasuje parę łączności zrobić. O, i widzicie, on podaje do korespondenta raport pięć dziewięć dziewięć. To jest pięć dziewięć dziewięć, to jest skrót pięć N N, bo jest po prostu szyb-, szybciej się nadaje. I, i skrót tego swojego stanu O N, czyli to będzie pewnie Ontario. A to jest w ogóle stacja z Kanady. Whiskey Alpha, Victor Alpha trzy Alpha Radio, tak sobie wpisujemy.
I próbujemy do niego wołać. No, teraz odebrał stację z Grecji. Zaraz będę ja próbował do niego, zaraz będę wysyłał mu znak S Q dziewięć M E E. Ogólnie jest dość gęsto, jak słyszycie, na paśmie. No ale próbujemy. Już myślałem, że mnie odebrał, ale jednak nie. Cześć Mario, witaj, dobry wieczór. Może zwiększę tempo, bo dużo stacji do niego woła. No i zrobiłem właśnie łączność z tą stacją. Także ee, no, poszła stacja. On podawał skrót O N. To jest prawdopodobnie stacja z Ontario, ale jeszcze zobaczymy. Piszę sobie w Q R Z jego znak. Victor Alpha trzy Alpha Radio.
Kanada, ale nie, jakiś Kaledon, nie wiem co to. O N w każdym bądź razie to jest skrót. I tak loguję. I szukamy kolejnej stacji. Także fajne zawody, można porobić dużo ciekawych łączności właśnie na C W. Dość proste, ponieważ nie podaje się numeru łączności, więc też nie, nie trzeba jakby yy, dekodować yy, numer łączności, tylko, tylko dwie literki, nazwa stanu i tyle. I my też nie podajemy jakby numeru łączności, tylko sam raport pięć dziewięć dziewięć i z, i z jakiej mocy nadajemy, czyli w przypadku moim to jest sto watów. I, i sobie kręcę dalej gałką i szukam kolejnej stacji. A tym bardziej y, fajna możliwość, bo można naprawdę dużo, dużo stanów zrobić y, w tych zawodach. Cześć Łukasz, witaj. S P dziewięć Irena Paweł Zygmunt, dobry wieczór. Cześć Krzysztof,